Czy wy jesteście z Polski czy z Ameryki?
Ameryki.
A był ktoś z was w Polsce kiedyś?
Tak.
A lubicie Polskę?
Tak.
A kochacie Polskę?
Tak.
Chłopcy też kochają Polskę?
Tak.
Nawet mamy zucha, który ma piękną koszulkę, tak? A ty skąd jesteś?
Ja też.
Z Brooklynu jesteś. Wspaniale. Taka jest atmosfera na naszych koloniach. Przybył też druh z Connecticut, aż trzyma tutaj oblicze Matki Bożej Częstochowskiej. Tam też jest jakaś grupa, tak? Zuchów i harcerzy.
Kolonia też.
Jest kolonia w Farmie. A ty ile lat już jesteś harcerzem?
Za wiele.
Za wiele. I urodziłeś się tutaj w Ameryce, tak?
Tak się urodziłem w Connecticut.
Urodził się w Connecticut. Wspaniale, kochani, to atmosfera na koloniach, za co bardzo dziękujemy Wam, drogie zuchy. Ta nasza modlitwa jest kontynuowana. Usłyszeliśmy o atmosferze na koloniach i zaraz teraz kontynuujemy naszą modlitwę na różańcu. Dziś rozważamy trzecią tajemnicę Różańca Świętego, bo to już jest nasz trzeci dzień na koloniach, tajemnicę głoszenia Królestwa Bożego. Rozpoczynają dzisiaj chłopcy Zdrowaś Mario, a dziewczęta drugą część odpowiadają. Zdrowaś Mario.
Łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony
Owoc żywota Twojego Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś
Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami,
błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś
Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś
Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś
Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś.
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona.
Macie błogosławieństwo Boże na dzisiejszą noc, aby przyśniły wam się wspaniałe anioły, aby Matka Boża opiekowała się wami, aby jutrzejszy dzień był także wspaniały na koloniach, kolejny dzień spotkania tutaj w amerykańskiej Częstochowie. Życzymy wszystkim dobrej nocy, dobrego spoczynku i pięknego następnego dnia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Jeziorze, wielka burza, Jezus ze mną w wodzie jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w wodzie jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w wodzie jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w wodzie jest. Na jeziorze
Wielka burza,
Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się na jeziorze. Wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Głośno. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się na jeziorze. Wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Dobranoc już, słoneczko już, nasi złoty blask. Za chwilę niebo Jeśli świat Dobranoc już, dobranoc, słoneczko już, gasi złoty blask. Za chwilę niebo, jeśli świat zły nas. Dobranoc już, słoneczko już.
Dobranoc, zuchy, harcerze i harcerki.
Dobranoc, Ojcze Bartłomieju.